Wypierdalać, kurwa!
Cześć jebany w dupę niedorobiony przez kurwę robiony szmaciarzu. Nie kochacie Bartkowic, szmato. Oż ty jebano w dupę kurwo niedorobiona.
Zajebać ci, kurwa?
Stop! Oż ty kurwo!
Teraz masz, kurwa!
O ty szmato! Ja tu mam kurwa broń trzysta pięćset dwanaście, kurwa Uzi! Brrr!
O ja większy niż mój kutas. Masz, szmato!
Oż kurwa no! W dupę!
On jest fajniejszy.
Tu, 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 tu. Teraz kurwo gin. No teraz patrz kurwa. Pokaż mi kurwa. Oż ty kurwa. A kurwa no fire. Muszę wyrzucić. O kurwa, jestem słabsiejszy. Przegra...
Gin, szmato z...